Nigdy nie sądziłam, że ten film powstanie. I to nie dlatego, że zazwyczaj działania Lexy były jakieś super racjonalne, ale dlatego, że zazwyczaj w ogóle ich nie było. Ale zmieniło się to, od kiedy zaczęła działać w High League, to znaczy przestała nic nie robić, bo jej ruchy raczej dalej były mało ekscytujące. Co właściwie w tej branży aktualnie uważam za plus. Ale mam wrażenie, że Lexy pomimo bycia topową influ od kilku dobrych lat, dalej zachowuje się, jakby była w tej branży od wczoraj. I ja wiem, że jej sława tak naprawdę zaczęła się z dnia na dzień. Ale come on, Team X był 3 lata temu. To chyba dość czasu, żeby ogarnąć, co jest 5. Albo zatrudnić dobrego PR-owca. Chyba że te jej głupotki w internecie to taka taktyka na bycie ciągle relevant. No jeśli tak to działa. I nie mam tu na myśli tekstów o chłopakach, którzy nie płacą w restauracji, bo to akurat była kalka z TikToka słowo w słowo. I ten TikTok był, wiecie, amerykańskim TikTokiem i był odebrany bardzo dobrze. Generalnie tam w komentarzach widać było, że każdy szczaił, o co chodzi z tym żartem i szczerze, nawet ja się nie spodziewałam takiego zesrania. Ale wiecie, mówię o tych randomowych zaczepkach z Patrycją Mołczanow na Instastory.
Patrycja, co ty bezczelnie kłamiesz? Że tobie nie jest wstyd? Albo ty masz sklerozę? Bo ja naprawdę nie wiem.
Ach, Instastory Lexy. Kopalnia nieprzemyślanych postów. Dziwe cuda zaczęły się dziać, od kiedy powstała nowa federacja Clout MMA, w której Lexy ma aż 40% udziałów i jest tylko jedną z zaledwie dwóch udziałowczyń. Tylko jedną? W sensie jest jedną z tylko dwóch udziałowczyń. A i tak zachowuje się, jakby nie wiedziała, co robi. W sumie pewnie nie wie. Na Instastory powiedziała raz, że musi nauczyć się, jak kłamać i manipulować, żeby działać w tej branży. I okej, ja wiem, że tak jest. I zawodnicy pewnie też wiedzą, że tak jest. I wy pewnie też wiecie, że tak jest. Ale jej młodzi fani pewnie nie wiedzą. I raczej nie powinni wiedzieć. W ogóle, pomijając to wszystko, w głowie mi się nie mieści, żeby publicznie opublikować coś takiego. Publicznie powiedzieć, że uczę się, jak manipulować ludźmi. The fuck, Lexy, naprawdę, nie przemyślałaś tego ani przez sekundę? Ale to nie wszystko. Słyszeliście pewnie o nowej zawodniczce, super młodej i ambitnej, która <laughs> będzie walczyć w Clout MMA. No, słyszeli chyba wszyscy i wyrazili swoje raczej niepochlebne zdania na ten temat. Słyszeliście jednak może, jak Lexy się z tego tłumaczyła?
Po dłuższej rozmowie, rozkmince, po rozmowie też trochę z nią, doszłam do wniosku, że to jest biedna dziewczyna, w sensie nie chodzi mi finansowo, ale jest mi jej żal i wydaje mi się, że ona już jest na lepszej drodze. Ona dosłownie uciekła od tej patologii.
Dosłownie uciekła. Dosłownie uciekła.
Okej, jeśli chodzi o Nikitę, to ona ma przeszłość taką, jaką ma. Absolutnie nie będę tego bronić, ani próbowała tutaj jakoś ją wybielić. Ona wywodzi się Otaczała się patologią, ale to znaczy, że takie osoby już nie zasługują, że już koniec, one są stracone, nie zasługują na drugą szansę, nie, te osoby już nie mogą się zmienić.
Słuchajcie, ja rozumiem, jaki tego jest sens. Wiemy, jak sport wpływa na ludzi. Koronnym przykładem jest Marta Linkiewicz, I love you, Marta, której faktycznie sport odmienił życie, bo wszyscy pamiętamy, jak wyglądały jej pierwsze konferencje,
Pompowana szmato.
Będziesz, kurwa, napompowana. Twoje miejsce jest przy ciągnięciu pały!
Zamknij ten pysk!
Po to tu jestem!
Ryj! Ryj!
a jak wyglądają jej ostatnie i jak wygląda teraz w ogóle jej życie.
Powinnam bardziej podkręcać, będąc we frikach.
Tak.
Straciłam szacunek do Ewy po konferencji i Cage'u.
Nie.
I pewnie Lexy chciała nam przekazać, że pewnie z Nikolą będzie tak samo. Ale jaki jest sens dawania drugiej szansy w internecie osobie, która była w nim dosłownie 5 minut? Kolejne 5 i byśmy wszyscy o niej zapomnieli, a dawanie jej teraz tej drugiej szansy daje jej tylko większy rozgłos. A nie ma lepszej recepty na wyjście z robienia patologii pod publikę, niż zabranie komuś tej publiki i nie dawanie szerszej. Jej potrzebny jest odwyk, a nie walka w klatce. Tym razem, oprócz tego, nie wiem, statementu na Instagramie, nawet nie wiem, czy można tak to nazwać, bo to nie brzmi jak oficjalna decyzja federacji, ale okej, Lexy praktycznie jest tą federacją, więc jej posty są oficjalnym statementem, jakby nie patrzeć. Doczekaliśmy się też potyczki słownej na Twitterze z szalonym reporterem, który po skrytykowaniu decyzji federacji dostał super dziecinną odpowiedź od Lexy, która brzmiała: gorzej będzie tylko jeśli ciebie ogłosimy. Na co szalony odpowiedział w równie dziecinny sposób: to może nie ogłaszajcie, co? W tym momencie już się nie dziwię Lexy, że odpisała, może nie ogłosimy. Ale szczerze, jestem naprawdę ciekawa, czy on został w tym momencie wywalony z federacji, czy może gdzieś tam mieli to już wcześniej ustalone i Lexy wykorzystała tę decyzję do poddymienia na Twitterze, bo jeśli tak, to w sumie dosyć dobry ruch. Ale no nie wiem, nie rozumiem też do końca tej reakcji, bo zawodnicy Fejmu na przykład często się wyrażają jakoś niepochlebnie o decyzjach tej federacji i uważam, że to dodaje wiarygodności obu stronom. Moja diagnoza jest taka, że Lexy nie ma za bardzo przyjaciół spoza internetu, nawet jej rodzina robi się już gdzieś coraz bardziej medialna i takie zwierzanie się na Insta Stories weszło już jej tak bardzo w nawyk, że ona to wrzuca i nawet nie myśli o tym, że widzi to tak dużo ludzi, że te cyfry, które widzi obserwując jej stories, już nic jej nie mówią. To już są tylko cyfry. Myślę, że przydawałoby jej się nagrywać takie rzeczy z wyprzedzeniem i mieć jakiś team, który to jednak przejrzy przed publikacją i zdecyduje, czy nie ma tam jakiejś mocnej wpadki. Jeśli materiał Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i suba. Zapraszam Was też oczywiście na moje inne media społecznościowe. Dajcie znać, co Wy sądzicie o całej tej sytuacji, a jeśli nie macie nic więcej do dodania, to napiszcie, co ta Lexy dla zasięgu. Dzięki wielkie, do zobaczenia.